Witam was wszystkich bardzo serdecznie w Cyberpunku. Gra w końcu wyszła, możemy w to pograć. Optymalizacja totalnie leży i kwiczy. Zagrać to komfortowo na jakimś słabszym komputerze jest po prostu niemożliwe. A bugi to jak grałem w Unity albo Nighta na premierę, to nie było ich aż tak dużo. Ale sama gra poza tym jest bardzo dobra, bardzo przyjemnie się w to gra, jest bardzo dużo fajnych ciekawostek. W dodatku dużo takich polskich gagów i memów, to także też jest na plus, bo jakby nie patrzeć, ta gra jest zrobiona przez Polaków. No i w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie takie trzy ciekawostki, które według mnie są całkiem okej. No i to chyba tyle, nie będę wam dłużej przedłużał. Pamiętajcie o zostawieniu oceny, subskrypcji, łapki w górę, cały pakiet jaki tam możecie sobie zrobić. Spodziewajcie się nowych odcinków i lecimy z pierwszą ciekawostką. Pierwsza ciekawostka znajduje się w Heywood. Tutaj teraz postaram się pokazać jak najdokładniej tylko potrafię. W ogóle mapa w Cyberpunku jest taka zwalona, jest taka niewygodna, nałożyli na nią tysiąc efektów, to nieprzyjemnie się z niej korzysta. Tutaj widzicie, macie taki jakby pseudomost. Ustawcie sobie znacznik dokładnie tutaj. A ciekawostka, jakiej będziemy szukać, to będzie y, ciekawostka o naszym skoczku narodowym i nie chodzi mi o Adama Małysza, ale trochę innego, który nie skakał na nartach, tylko na bolidzie. Tu możecie sobie zobaczyć takiego Jezusa, szukacie z Red Dead Redemption i na pewno traficie w to miejsce. To teraz możecie zobaczyć, jak wygląda hakowanie w grze. Ja właśnie poszedłem w hakowanie i gra się przednia, zresztą <laughs> patrzcie, jakie rzeczy to można odwalać. No, rozwój postaci jest bardzo przyjemny w tej gierce. Dobra, zlutujmy. Musimy dostać się teraz tam na górę przez tą kładkę schodową. Dokładnie tą. Ja użyję swojego naładowanego skoku, ponieważ mam taki wszczep. Szczerze mówiąc, jeśli nie macie wszczepu, to nie wiem, czy da się tu dostać, ale myślę, że raczej nie powinno być z tym problemu. Jesteście kreatywni, sobie jakoś poradzicie. Możecie ewentualnie sobie jakimś samochodem podjechać czy coś i będzie ok. Dobra, wchodzimy na górę. No i jesteśmy na miejscu. Tutaj mamy ekwipunek, zbieramy rzeczy. Ale najważniejsza rzecz, jaka nas interesuje najbardziej, jest to drzazga. Gratulacje, Pablo Jumper. Teraz możecie sobie przeczytać, co tu jest napisane. Mogliśmy tam tutaj przeczytać, że koleś będzie nagrywał filmik tak samo dobry jak kilka lat, kilkanaście lat temu oraz podali nam koordynaty i co ciekawego, kiedy te koordynaty wpiszemy sobie w Google normalnie, to trafimy na to oto miejsce, a jest to właśnie nic innego jak ta słynna skocznia Pawła Jumpera. Tutaj właśnie możecie zobaczyć, jak tutaj wchodzę i się przeglądam tej miejscówce, no ale niestety została ona zamazana, no słabo, nie wiem kto to zrobił, no ale myślę, że każdy się domyśli i pozna tą ulicę, to jest ulica właśnie długa i no, to jest na pewno to miejsce, więc uważam, że ciekawostka jak najbardziej spoko.
No i możecie zobaczyć Paweł Jumper, stylówka trochę inna, ale co z tego. I tutaj ten piękny bolid, który też może nie wygląda tak samo jak bolid Pawła Jumpera, ale też Shimanochy są, kolorek jest, stąd pewnie skakał. Niestety nie można na niego wejść, ale no mówi się trudno. A tutaj możemy zobaczyć, że ludzie zaraz będą sobie oglądać klasyka internetu. Obejrzę go sobie z nimi.
Państwa, Paweł będzie skakał tutaj.
Kurwa, rzeczywiście! Kurwa! Ała, to wszystko boli!
Piękny filmik. Dobra, koniec tego, lecimy teraz z drugą ciekawostką i na końcu postaram się jeszcze tylko oddać skok godny Pawła Jumpera.
Ła, kurwa, rzeczywiście!
Kolejna ciekawostka znajduje się dosłownie tak idealnie na środku pomiędzy wybrzeżami a miastem. Jest to dokładnie to miejsce. Zobaczę sobie jeszcze raz dokładnie. Oczywiście robię szybkie cięcie i się zaraz tam widzimy. No i jak widzicie, dojeżdżamy już powoli na miejsce. Mamy tunel, do którego zaraz się udamy. Pozwólcie, że usunę sobie ten znacznik z minimapy. Dobra, podjeżdżamy, zatrzymujemy się i widzimy tutaj dwie postacie, dwie bardzo ciekawe postacie. Zaraz zobaczymy sobie, co możemy w nich zlutować. No jak widzicie, zapis rozmowy J C i Little Smoke. <laughs> Jest to oczywiście nawiązanie do C J'a i Big Smoke'a, a mianowicie do misji, w której trzeba było złapać pociąg. Tutaj możecie zobaczyć całą wiadomość, którą tutaj wys-, wysłali sobie. No i na samym końcu możemy zobaczyć nawet idealnie zerżnięte jeden do jeden. Miałeś jedynie śledzić ten cholerny pociąg J C. Jest to oczywiście nawiązanie do tego. Jeśli oczywiście ktoś nie grał w San Andreas i nie wie, o co chodzi, to była tam taka misja, w której jechałeś sobie z Big Smoke'iem i musiałeś, i ty musiałeś kierować motorem, a Big Smoke musiał strzelać do balasów, co szło mu bardzo słabo i była to jedna z trudniejszych misji San Andreas. A była też i w sumie trudna tylko i wyłącznie dlatego, że ludzie nie wiedzieli na początku, jak się za nią zabrać, ale super filmik na przykład jak to zrobić w porządnie nagrał Klocuch i serdecznie was na niego zapraszam, tak jak zapraszam teraz was na ostatnią ciekawostkę. To jest miejsce naszej ostatniej lokalizacji. Jest to niedaleko tego, tej ciekawostki z C J-em, więc myślę, że szybko tu traficie. Ostatnia ciekawostka, jaką wam dzisiaj mam do pokazania, to jest Bat jaskinia i nawiązanie do Batmana oraz jego samochód, którego ja na tym nagraniu nie dostałem. Myślę, że to jest prawdopodobnie dlatego, że trzeba na tym samochód dostać jakąś misję. Myślę, że jak poszukacie sobie na internecie, coś znajdziecie, a samą ciekawostkę o Batmanie wam pokażę jak najbardziej.
No i tutaj znajduje się miejsce, w którym powinno być auto, którego ja niestety nie mam, ale jak widziałem na innych filmikach na YouTube, to czasami się to pojawia. Właśnie podejrzewam, że to jest dlatego, że nie uaktywniłem tutaj żadnej misji. W ogóle generalnie, jeśli ktoś wie, jak, jak zrobić, że zrespić ten samochód, to może mi napisać w komentarzu, to w następnym odcinku uzupełni i dodam ten komentarz. No i tutaj mamy drzazgę z właściwą ciekawostką. Możecie zdobyć właśnie taką oto koszulkę, która wygląda w ten sposób. No i to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Piszcie mi w komentarzach jakieś kolejne ciekawe miejsca i ciekawostki, to na pewno nagram wam o tym odcinek i was oznaczę. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, trzymajcie się, no i siema!